Siemanko, z tej strony Alexinio, to jest kariera, no właśnie, nowa kariera. Wracam po długiej przerwie, no niestety nie miałem chęci i czasu do nagrywania, ale już są wakacje, już jest czas wolny, więc znalazłem na to czas i chęci. A przed nami nowa kariera, będzie to kariera do chwały, kariera od zera, a dokładnie od trzeciej ligi angielskiej i będziemy prowadzić tym razem klub Portsmouth. Portsmouth no jest to dosyć znany angielski klub z bardzo fajną, ciekawą przyszłością. Mają swój własny stadion w FIFA, co jest też dodatkowym do tego plusem. Ale no przede wszystkim musimy im przywrócić blask dawnej chwały i przede wszystkim wprowadzić ich z powrotem na salony, oczywiście Premier League, jak i między innymi pucharów yy, europejskich, tak? Ale nasz menadżer będzie troszkę inaczej wyglądać. Też to wam wszystko będę pokazywał jak zawsze. Niestety kariery Realu Betisu chyba już nie skończymy, bo gdzieś ten zapis mi się zapodział. Inaczej, on się nie chce odpalić, o tak, bo on jest, ale postaram się może jakieś inne zapisy, jeżeli będziecie chcieli, to odszukać, bo może gdzieś to tam w pamięci dałoby radę jakoś odzyskać. Też jestem do Was z taką propozycją, że co dwa dni by była kariera, a do tego by była jeszcze seria z Ultimate Team, gdzie byśmy budowali zespół wokół jakichś legend bądź legendy, w sensie ikony. I tutaj właśnie wychodzę do Was z takim pytaniem, propozycją, czy bylibyście za tym, żeby taką serię wprowadzić na ten kanał. Wiem, jest końcówka czerwca, ja się zabieram za Ultimate Team, ale no czemu nie? Po prostu uznałem, że to też by było jakieś oderwanie od tej kariery, coś nowego. No i w sumie, jeżeli byście byliby chęt-, byście byli chętni, no to ja to bardzo chętnie nagram, bo już powiedzmy jakoś jestem w miarę do tego przygotowany. Tutaj jeszcze sobie tylko naszego menadżera jakoś ładnie przystroimy. I cóż, i, aha, i tutaj musimy wejść w informacje i jedziemy. No Schalke nie tym razem, ale właśnie już przeze mnie omawiane Portsmouth. Tylko gdzie to Portsmouth jest? Jest to oczywiście zespół w lidze z Hull City czy z między innymi Sunderlandem. Ale no zdecydowałem się na Portsmouth. Dlaczego? No bo jednak Sunderland to jest zespół bardzo często ogrywany na YouTubie, a Portsmouth jest troszkę zapominany, a posiada swój stadion, posiada swoją historię. Będziemy grać w funtach. Styl negocjacji oczywiście surowy, transferowy tutaj wszystko włączone, poza oczywiście bogatym inwestorem. Dzisiejszy odcinek będzie bardziej taki wprowadzający, przejrzymy naszą kadrę, jaką posiadamy, kogo byśmy chcieli ściągnąć, no bo mimo wszystko będziemy celować w awans, może nie tyle co bezpośredni, ale na przykład poprzez baraże, chociaż no jeżeli awans byłby bezpośredni, no to Byłoby znakomicie. Ja też oczekuję od Was propozycji, kogo byście widzieli w tej karierze. Jak wiadomo, będziemy ściągać zawodników z Wysp Brytyjskich, zawodników no naprawdę różnorakich. No tutaj jest właśnie kariera Realu Betis, ale no ona może nie działać. Tutaj sobie damy Portsmouth. Portsmouth. I zaczynamy. Na turniej możemy sobie gdzieś pojechać, jeżeli będzie gdzieś ciekawy. Myślę, że tutaj do Francji byłoby najlepiej. Nie chodzi o kwotę, tylko chodzi o dalekość tych turniej. No i właśnie, kadra. Kadra, jaką mamy, no może nie napawać nas optymizmem, ale no zobaczmy ją. Na bramce mamy McGilveraya, ok. Szkot, tutaj mamy Warda z Anglii. Na wypożyczeniu on jest, więc jego w ogóle on nas interesuje, ale no o pierwszy skład będzie się bić Bass z McGilverayem. McGilveray jest troszkę starszy. Ja tej kadry w ogóle nie znam. No, Charlie Daniels, no wiadomo, jest znany, grał w Bournemouth, tak? Grał w Bournemouth, więc tutaj jakoś myślę będzie go kojarzyć kibice Premier League czy Championship. Jest, te, jest też Jack Whitemouth, Whitmouth. On jest znany z karier właśnie Portsmouth, bo on jest ich chyba wychowankiem, jeśli się nie mylę. Ben White też jest ich chyba wychowankiem, no niestety się nie przygotowałem aż tak dobrze, ale to pamiętam tych zawodników. Ben Close, ja tu właśnie pamiętam też tę karierę Portsmouth z FIFA szesnaście, gdzie tutaj naprawdę Portsmouth było grane z jeszcze League dwa, bo to jako jedyny zespół z tej ligi miał stadion swój, ale no ta kadra... No da się coś z tej kadry wycisnąć. Yy, Da się z tej kadry wycisnąć coś, na pewno. Formacja jak najbardziej mi odpowiada. To jest chyba cztery dwa trzy jeden, dokładnie. Ja tą formację bym chciał grać. Przede wszystkim taktyka. Będziemy grać angielską piłkę. To ma być pressing po utracie piłki, ale gra w ataku to będzie długa piłka. Damy oczywiście sobie głębokość na sześć, a szerokość na cztery. Chociaż tutaj może być tak jak było, długie piłki, no i tu będziemy liczyć na naszych napastników bardzo, ale to bardzo. Mamy Marquisa, mamy Harrisona i kurde, tutaj cztery, cztery słabsze nogi, jeden i drugi ma tutaj sztuczki na korzyść Harrisona, ale dobrze. Jest Curtis, jest Jacobs, jest Hiwala, nie mam pojęcia jak to się może czytać, ale Curtis chyba będzie najlepszy, najlepszym wyborem. Lewa obrona, myślę, że Daniels, ale i tak będziemy tu kogoś szukać. Oczywiście Bass będzie rywalizował z McGilverayem. Treningi sam będę robić oczywiście. Johnson, Bolton, środek pola jest oczywiście Ben Close, Naylor, No, ciekawa ta kadra będzie, no na pewno nie jesteśmy jacyś giga słabi, to na pewno trzeba mieć na uwadze, no ale wiadomości przede wszystkim. Eee, I zobaczmy, kogo nam w ogóle przedstawiają. Eee, wracając do narodowości, jakie chcemy, tak naprawdę chcemy wszystkich. Eee, tu tym razem nie będą jakieś wymagania, może inaczej. Poza krajami południowymi, czyli poza Hiszpanami, Portugalczykami, Włochami i Półwyspem Bałkańskim. Ja tu bym się skupił na takich krajach typowo dla Anglii moim zdaniem, czyli tutaj właśnie ta Anglia, Szkocja, Walia, Irlandia, Irlandia Północna, Francuzi jak najbardziej, Niemcy, Polacy, no może Muhamed Besic nie. Taką no, będziemy chcieli grać angielską piłkę, więc tutaj potrzebujemy takich typowych przycinaków, typowych twardzieli do gry, więc ja tu naprawdę będę też liczył na waszą pomoc, no bo ja sam wszystkiego mogę troszkę nie ogarniać, pod względem takim, że zawsze mogę kogoś pominąć, przeoczyć, a chciałbym tą karierę robić perfekcyjnie, no. Pożyczamy sobie oczywiście tych słabszych zawodników, tego Paula Downinga nawet sprzedamy. Zawodników wypożyczonych po prostu będziemy omijać szerokim łukiem, będą musieli grać, to zagrają, ale no to by było tak naprawdę na tyle z nich. No nie będą nam jakoś giga potrzebni. James Bolton, myślę, że tutaj sprzedaż tego zawodnika. Ben Close niech zostanie. Harvey White, wypożyczony chyba z Tottenhamu, bo takie zdjęcie może kojarzy mi się coś, że to może być Tottenham. Jacobs i Curtis zostają jak najbardziej. Beers tak samo, ale on jest wypożyczony chyba ze Swansea, z tego co widzę po fotografii jego. Canon, ok. Wiadomo, musimy mieć ławkę, ale Hiwula, Hiwala, Hiwula, nie wiem jak to się czyta, on na pewno odejdzie. Ryan Williams zostanie, Marquis zostanie, Harrison też zostanie, ale Alfie Stanley jak najbardziej na wypożyczenie i to by było na tyle. Tutaj e, tych zawodników widzieliśmy. Ja bym sobie od razu zerknął na zespoły z Championship. Czy może mają kogoś na liście transferowej? No nie mają, czyli jeszcze lista transferowa nie jest ułożona niestety, ale dobrze. Zawsze są wolni zawodnicy, na nich zawsze możemy liczyć. I zaczynamy od pozycji bramkarza. Czy ktoś nas zaciekawi? Jest Adam Bogdan z Ferencvarosu. No Węgrzy niesamowitą furorę robią według mnie na Euro. No walczą nieprawdopodobnie. To jest coś pięknego, aż żal, że mają małe szanse na wyjście z tej jakże ciężkiej grupy, ale no naprawdę zasłużyli, żeby wyjść z tej grupy. Tak jak wracając, moim faworytem na wygranie Euro Pozostają, pozostają, no nie, nie, nie podzieliłem się z wami tym, ale dla mnie są Niemcy mimo wszystko. Uważam, że Niemcy mogą wygrać, jeżeli będą skuteczni pod bramką rywala, czego im brakowało przede wszystkim w meczu z, w meczu z, Boże, w meczu z Francją. Ale no, jeżeli będziecie mieć jakieś pytania do Euro, chętnie na nie podpowiadam w komentarzach czy w przyszłych odcinkach. Czasu mamy naprawdę jeszcze dużo. Tu jest Boyd, Boyce jakiś, więc jak najbardziej jego też sobie e, zobaczymy. Jest też, o właśnie, Australijczycy, Nowozelandczycy jak najbardziej do nas mogą trafiać. No tutaj to jest jednak była kolonia brytyjska, więc czemu by nie? Ale to by było na tyle z takich fajnych rzeczy pod tytułem Zawodnicy za darmo. Przejdziemy do Bournemouth. Może kogoś tutaj ciekawego nam się uda znaleźć. Surridge na wypożyczenie byłby chyba w porządku. Jest David Brooks, ale jego, widzę jego klauzulę odstępnego, to już... O, już wiem, że chyba nie mamy szans. Kilkenny. Okej, Ben Pearson to na pewno nie ma szans. Vincent może. Carter Vickers wypożyczony. No to nie ma sensu go tu obserwować. Mepham, Chris Mepham też fajnie gra na Euro, ale raczej szans na niego nie mamy. Jack Stacey myślę, że mógłby do nas trafić. Przepraszam za małe cięcie. Will Dennis, Tarvers, Travers też może być jak najbardziej przeskautowanym. Budżet w ogóle mamy milion osiemset funtów, dwadzieścia pięć tysięcy płacy. Mamy wygrać ligę, więc tutaj naprawdę musimy się ostro brać do roboty. To jest kariera Portsmouth, ja Alexinio, do usłyszenia, cześć!